Zapraszamy do obejrzenia poradnika dotyczącego Sanktuarium Pradawnych Łez. Wszystkie dzienniki są oznaczone w opisie filmu. Niewielki fioletowo-niebieski wir nad wodą oznacza lokalizację sanktuarium. Wejście do sanktuarium znajduje się w miejscu zatopionego wraku. Musisz uderzyć lub strzelić w błyszczący koral, aby otworzyć przejście. Zejdź w dół po koralach, trzymając się prawej strony. Następnie skręć w lewo i zejdź w dół po schodach. Po prawej stronie znajduje się ołtarzyk. Pod nim znajdziesz pierwszy dziennik. Po przeczytaniu dziennika udaj się ponownie na schody i wejdź po dwóch drabinkach. Przeskocz w dół po koralach i skieruj się w przejście po prawej stronie. Dalej wskocz po koralach do góry i wejdź do pomieszczenia po prawej stronie. Użyj umieszczonej tam dźwigni, co spowoduje spłynięcie wody w studni pośrodku. Wskocz do studni lub do niej zejdź i skieruj się do pomieszczenia z symbolem płomienia. Na ołtarzu znajdziesz drugi dziennik. Dzięki temu, że opuściłeś poziom wody, masz teraz możliwość podpalenia latarni na ołtarzu. Gdy to zrobisz, otworzą się drzwi do kolejnych pomieszczeń. Po prawej stronie od płomienia znajduje się miejsce na oddech morza. Będzie on tam jedynie, jeżeli wcześniej znalazłeś zadanie w butelce ze wskazanym danym sanktuarium. Skieruj się przejściem po lewej stronie, aby odkrywać kolejne sekrety sanktuarium. Kieruj się cały czas wzdłuż tunelu. Na jego końcu znajdziesz dźwignię, która otworzy przejście do środka sali. Wszelkie skarby, które znajdziesz po drodze, możesz oddać do posągów syreny. Gdy wrócisz na statek, obok niego pojawi się syrena, dzięki której skarby wypłyną na powierzchnię.
Udaj się po raz kolejny na schody i rozpal cztery latarnie, które znajdują się dookoła. Po rozpaleniu latarni przejdź szybko po czterech kładkach, które znajdują się na schodach. Gdy to zrobisz, na szczycie schodów za wodospadem otworzą się drzwi. Po prawej stronie znajdziesz piąty dziennik. W pomieszczeniu musisz również rozpalić cztery latarnie, dwie z lewej i prawej strony i dwie przy wejściu. Rozpalenie pochodni spowoduje otwarcie przejścia po drugiej stronie. Gdy wejdziesz do okrągłego pomieszczenia, znajdziesz tam cztery filary z symbolami nad nimi. Przy posągu z symbolem kraba znajdziesz czwarty dziennik. Wróć się i skieruj w lewą stronę. Po drodze będziesz mijać przyciski na podłodze. Ich otwarcie powoduje otwarcie się półek w ścianach. Możesz w nich znaleźć różne skarby. Kieruj się dalej i po drodze odpal trzy pochodnie, a następnie użyj trzech dźwigni. Dźwignie muszą być włączone w krótkim odstępie czasu. W innym przypadku będziesz musiał użyć ich ponownie. Gdy to zrobisz, odblokujesz kolejne przejście. Po drodze znajdziesz trzeci dziennik. Rozpalić sześć latarni oraz użyć trzech dźwigni. Po odpaleniu wszystkich pochodni i użyciu dźwigni otworzy się nowe pomieszczenie. Musisz tam rozpalić dwie pochodnie. Gdy to zrobisz, wyjdź z pomieszczenia i skieruj się w prawą stronę.
W kolejnym tunelu musisz rozpalić cztery pochodnie oraz użyć trzech dźwigni. Jedna z dźwigni jest ukryta w ścianie. Aby ją otworzyć, nadepnij na płytkę. W następnym tunelu dwie dźwignie będą schowane pod płytkami. Rozpal cztery pochodnie, a następnie wróć się i po kolei uruchom dźwignię. Pierwsza z nich jest odkryta i znajduje się na końcu korytarza. Kolejną możesz uruchomić drugą płytką po lewej stronie. Dźwignia będzie na ścianie po prawej. Trzecia płytka znajduje się lekko pod wodą. Wróć do centralnego pomieszczenia z czterema filarami. Odblokowałeś nowe pomieszczenie, gdzie po naciśnięciu płytki znajdziesz więcej skarbów. Najłatwiej będzie Ci wrócić na statek za pomocą posągu syreny. Aby zebrać swoje skarby, porozmawiaj z syreną, która pojawi się obok Twojego statku. Teraz możesz cieszyć się swoimi skarbami i sprzedać je w dowolnej przystani. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Wpadnij na nasze social media, aby być na bieżąco z aktualnościami z gry.